Boże mój kochany! To musi mi Piotruś powiedzieć. Piotrek, on chyba już dłużej jesteś niż ja chyba w tej firmie, co? Czy nie?
Nie, no jak? Szefowa dwa lata chyba dłużej.
<laughs> No, całe szczęście, bo tak to ja bym robiła u ciebie. Słuchaj, dlaczego klienci mają subskrybować? Proszę cię, powiedz, bo ty masz największą wiedzę, jesteś po prostu mega, to jest mega profesjonalny człowiek, słuchaj.
Bo mamy ciekawe auta z reguły na montażu.
No.
Em, Staramy się mm, wprowadzać jakieś tam nowinki, tak, to co się pokazuje na rynku. Em, no, wiadomo, to...
Piotrek jako pierwszy, wiecie, pierwszy się rwie i potem są pierwsze takie samochody, które nikt jeszcze nie robił w Polsce. Także on skromny człowiek jest, ale co, dobrze mówię?
Ale podejmujemy wyzwania.
Podejmujemy wyzwania. Wy też podejmijcie wyzwania. Kliknijcie to subskrypcję, żeby Piotrek był szczęśliwy. Tak?
Tak, jak najbardziej.
Od razu będziesz ten? I wtedy wszyscy będą Piotrka znali, będziecie mogli popatrzeć i zobaczyć, jak pracuje, dowiedzieć się yy, wiele ciekawych rzeczy i wybrać go do montażu dla siebie. Także nawet zarezerwować. Co ty na to?
No, zdarzały się takie sytuacje.
Reservation? Zdarzają. Dlatego to o tym mówię. Także zapraszamy do Energy. Klikajcie, dajcie znać Piotrkowi, że jego praca jest wyjątkowa. A jest. Wystarczy, że spojrzycie na kanał, zobaczycie, jakie samochody montował i jaką ma chłopak wiedzę. Hmm?
Zapraszam.
Zapraszamy.